Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.
Myślisz, że wiesz wszystko o sobie i swoim ciele. Cóż, to nie jest prawda. Ja jestem Michał i dzisiaj Wam przedstawię 9 faktów o ciele człowieka. Zapraszam do oglądania. 1. Ludzka pamięć jest bardzo pojemna. Możemy ją porównać z ponad 4 terabajtami pamięci na twardym dysku. 2. Prawe płuco człowieka może pomieścić więcej powietrza niż płuco lewe. 3. Ludzkie oko może rozróżnić 10 milionów różnych odcieni. 4. Tak jak każdy z nas ma odciski palców, tak każdy z nas ma inny odcisk języka. 5. Damskie serce bije szybciej niż serce męskie. 6. Serce człowieka jest tak mocne, że mogłoby wpompować krew na przynajmniej 9 metrów w górę. Mięsień sercowy jest najsilniejszym w organizmie, ponieważ musi on dostarczyć krew do każdego zakątka ciała, w tym oddalonych palców, u nóg i stóp. 7. Podczas kichania powietrze wydobywa się z płuc z prędkością 166 km na godzinę. Numer 8. Na ludzkiej skórze znajduje się ponad 70 km nerwów. 9. Oczy nie zmieniają wielkości od urodzenia. Okej, to było na tyle. Dajcie mi znać, czy się Wam podobało. Nie zapomnijcie o Waszej powinności, czyli łapkach, komentarzach. I co? Trzymajcie się, do następnego filmiku. Na razie, cześć!